Ostatni strażnik płomieni. W świecie Ereth, gdzie dominowały wieczne zimy i nieustające zamiecie, życie toczyło się na krawędzi. Ludzkość, zdziesiątkowana przez nieubłaganą lodową nawałnicę, schroniła się w ostatnich enklawach, rozgrzewanych starożytną magią ognia. Te enklawy, zwane ognistymi twierdzami, były ich jedyną obroną przed lodowymi gigantami. Te monstra, wysokie na kilkanaście metrów, zbudowane były z lodu i wiecznego śniegu, a ich serca pulsowały mrozem, który zamrażał wszystko, czego dotknął. Ich celem było zgaszenie ostatnich płomieni i pogrążenie Ereth w absolutnej, lodowej pustce. Z dnia na dzień giganci stawali się silniejsi, a twierdze powoli poddawały się ich naporowi. Jedyną nadzieją był Kaelen, ostatni strażnik płomieni. Był on ostatnim z rodu władających starożytną magią ognia, jedyną siłą zdolną do pokonania gigantów. Kaelen nie był wojownikiem, lecz mędrcem. Jego bronią były runy, które aktywowane jego krwią tworzyły ogniste bariery i ogniste istoty. Kaelen był osamotniony w swojej misji, a jego jedynym towarzyszem był mały, płomienny duch imieniem Iskra. Pewnej nocy największa z twierdz, zwana Serce Ereth, została zaatakowana przez armię gigantów, prowadzoną przez Lodowego Króla, największego i najgroźniejszego z nich. Kaelen wiedział, że to ich ostatnia szansa. Wybiegł z twierdzy, otoczony przez wirujące płomienie i iskrę, która zatańczyła wokół niego. Giganci ryczeli, a ich mroźny oddech zamrażał powietrze. Kaelen zaczął kreślić runy w śniegu, a z każdym pociągnięciem jego dłoni z ziemi wybuchały ogniste słupy, rzucając gigantów na kolana. Iskra tańczyła, wzmacniając jego magię. Lodowy król rzucił się na Kaelena, próbując go zmiażdżyć, ale Kaelen unikał ciosów, jego płomienie tańczyły wokół niego, chroniąc go. W końcu Kaelen aktywował ostatnią runę, największą i najpotężniejszą ze wszystkich, runę słońca. Z ziemi wybuchł słup ognia, tak jasny, że rozświetlił cały Ereth. Lodowy król ryknął, a jego lód zaczął topnieć. Kaelen, choć wyczerpany, stał na straży, a jego płomienie walczyły z mrozem. Lód pękał, a król rozpadał się na tysiące małych kryształków wody. Ostatni strażnik płomieni, choć sam uratował swój świat, a jego imię stało się legendą.